Cześć. Dziś pouczymy się słówek z kategorii podróżowanie i turystyka. Gotowy? To zaczynamy.
Muzeum. Museum. Galeria sztuki. Art gallery. Zamek. Castle. Pałac. Palace. Katedra. Cathedral. Plaża. Beach. Góry. Mountains. Jezioro. Lake. Las. Forest. Park rozrywki. Amusement park. Samolot. Plane. Pociąg. Train. Autobus. Bus. Samochód. Car. Tramwaj. Tram. Rower. Bike. Statek. Ship. Metro. Underground. Taksówka. Taxi. Skuter. Scooter.
Hotel.
Hotel.
Restauracja. Restaurant. Basen.
Swimming pool.
Szpital.
Hospital.
Apteka. Pharmacy. Sklep. Shop. Parking. Car park. Centrum handlowe.
Shopping mall.
Dworzec kolejowy. Train station. Przystanek autobusowy. Bus stop. Wypadek.
Accident.
Zderzenie.
Crash.
Karetka. Ambulance. Pas. Seatbelt. Zgubić się. Get lost. Złamać nogę. Break a leg. Kradzież. Theft. Gorączka. Fever. Chory. Sick. Zepsuć się. Break down. Spóźnić się na pociąg. Miss the train. Zgubić bagaż. Lose luggage.
Opóźniony lot.
Delayed flight.
Kraść. Steal. Skaleczyć się. Cut yourself. Złamać nogę. Break a leg. Oparzenie słoneczne. Sunburn. Kradzież. Theft. Choroba lokomocyjna. Travel sickness. Prosić o pomoc. Ask for help.
Hotel,
Hotel.
hostel,
Hostel.
pensjonat, guest house. Namiot, tent. Pole namiotowe, campsite. Pokój jednoosobowy, single room. Pokój dwuosobowy, double room. Recepcja, reception. Rezerwacja, booking lub reservation. Śniadanie w cenie, breakfast included. Podróżować, travel. Wyjechać, leave. Przyjechać, arrive. Spóźnić się, be late. Lecieć samolotem, fly by plane. Jechać pociągiem, go by train. Kupować bilet, buy a ticket. Odwołać podróż,
Cancel a trip.
pakować walizkę, pack a suitcase. Zrobić zdjęcie, take a photo.
Lotnisko, airport. Hala odlotów, departure hall. Odwołany, cancelled. Kontrola bezpieczeństwa, security check. Bramka, gate. Odprawa bagażowa, check-in. Bagaż,
Luggage.
bagaż podręczny,
Hand luggage.
Odlot, departure. Przylot, arrival.
Przewodnik. Tour guide. Przewodnik książka. Guidebook. Wycieczka. Trip. Podróż. Journey. Rejs wycieczkowy. Cruise. Wycieczka. Excursion. Pomnik. Monument. Zabytek. Historic site. Wynająć samochód. Rent a car.
Park Narodowy.
National Park.
Most, bridge. Mapa, map. Plan miasta, city map. Bilet, ticket. Pamiątka.
Souvenir.
Piesza wycieczka.
Hiking. Wspinaczka. Climbing.
Safari, safari. Turysta, tourist. Skuter wodny, jet ski. Pustynia.
Desert.
Rezerwować. Book. Rezerwować z wyprzedzeniem. Book in advance. Oferta last minute. Last minute offer. W pełni zajęty. Brak miejsc. Fully booked. Wolne miejsca. Vacancies. Zameldować się. Check in. Wymeldować się. Check out. Pięciogwiazdkowy. Five star. Przyjazny dla zwierząt. Dog friendly. Śniadanie wliczone w cenę. Breakfast included.
Lokalne, local. Zrobić rezerwację. Make a reservation. Wydarzenia. Events. Numer kontaktowy. Contact number. Wycieczka krajoznawcza. Sightseeing tour. Rozkład jazdy. Timetable. Mapa miasta. City map. Polski przewodnik turystyczny. Polish Tourist Guide. Biuro Informacji Turystycznej. Tourist Information Office. Godziny otwarcia. Opening hours.
Dowód osobisty. ID card. Paszport.
Passport.
Portfel. Wallet. Pieniądze. Money. Karta kredytowa. Credit card. Telefon. Phone. Okulary.
Glasses.
Aparat fotograficzny. Camera. Ręcznik. Towel. Plecak.
Backpack.
Klucze.
Keys.
Bilet, ticket. Torba, bag. Krem z filtrem, sunscreen. Woda, water. Słuchawki, headphones. Notatnik, notebook. Długopis, pen. Chusteczki, tissues. Parasol, umbrella. Zegarek, watch.